Cześć, tu Kacek z Farmy. Dzisiejszy odcinek chciałabym poświęcić na taki temat, o którym ja już wcześniej Wam sygnalizowałam. O, a dlaczego pokazuję tutaj ten mój kurhan? No bo to się jak gdyby właśnie wiąże z, z tym, z czym chciałabym, o czym Wam chciałam dzisiaj opowiedzieć. Historia będzie ekscytująca, ponieważ będzie dotyczyła mojej piwniczki. Jak to się stało, że w ogóle ją mamy? Bo jak już mi się tutaj wprowadzili, to oczywiście o niczym takim nie było mowy. I y, znaleźliśmy ją sami y, i sami żeśmy ją przygotowali, ale jak to w ogóle wszystko było, no to zaczynam od początku historię. No więc tak, jak kupiliśmy ten dom i jak żeśmy się tutaj y, jak gdyby pierwszy raz y, no, byli tutaj, to było parę dni, na które przyjechaliśmy, żeby jakoś ogarnąć dom i, i w ogóle wszystko przygotować. Zwróciliśmy uwagę, że koło naszej werandy, dokładnie w tym miejscu, gdzie teraz jest ten właz, no oczywiście tego włazu nie było, natomiast był y, wbity pręt. No i to nam się wydało takie dziwne, nie? Bo po co ten pręt? I jeszcze na tym pręcie wisiała taka szmatka, taka, y, no nie wiem, ta szmatka jakby miała sto lat, taka, taka po prostu, wiecie, kawałek brudnej szmaty. No i to wisiało i, i pff, od razu tak mi przyszło do, do głowy, ale po co? Po co sobie tu coś głowę zawracał, żeby tutaj w pręt wbijać, jeszcze szmatę wieszać? No dobra, powiedzmy, że szmatę zawiesił, żeby, żeby nie, nie, o, nie obijać się o pręt. Ale z drugiej strony, po co ten pręt, nie? No i nie wiem, jakoś tak zaraz moje, moje myśli poszły w stronę skarbów. Jakoś ja nie wiem, bo ja tak, wiecie, książki lubię, książki czytam i w takie różne historie bałamutne się jak gdyby wkręcam. I od razu przyszło mi do głowy, no to może tu jakiś skarb zakopali, nie? Oczywiście, no, kto by tam zaznaczał prętem ze starą szmatą skarb, no raczej by chyba mapę namalował, do butelki wsadził, ale no nie wiem, bo po prostu, bo się nie znam na tym.
Natomiast ten pręt nas bardzo zainteresował, no i stwierdziliśmy z Romkiem, no bardziej ja muszę powiedzieć, że stwierdziłam, że ja koniecznie muszę, muszę się dowiedzieć, co jest pod tym prętem. Że chociażby nie wiem co, chociażby mnie coś tam, to ja po prostu no, muszę, muszę, muszę to wkop- muszę to sprawdzić. Natomiast Romek mnie troszeczkę wstrzymywał, dlatego że no jak myśmy się tu wprowadzili, no to naprawdę mieliśmy tysiąc jak gdyby rzeczy do roboty, a, a niekoniecznie szukanie skarbów, no nie? <laughs> Jakby, ym, oczywiście my tak mamy gdzieś z tyłu głowy, że dom ma, wiadomo, sto lat, że to jest jak gdyby kawał historii i że w zasadzie y, też nasza historia, mówię, naszego kraju i tego regionu jest dosyć ciekawa. No mianowicie na przykład taka, że y, wojna y, druga światowa to się w zasadzie tutaj rozpoczęła, naprawdę parę, parę kilometrów stąd. I no wiecie, te różne historie z, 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 z Żydami, z takimi rzeczami, że, że no nie wiem, no mieliśmy tak gdzieś tam z tyłu głowy, że no, no różne rzeczy ludzie w czasie wojny, wiecie, chowali i no, na różne rzeczy się y, możemy natknąć. Aczkolwiek y, ci ludzie, którzy nam sprzedali y, ten dom, to y, oni opowiadali, że kiedyś też mieli taki pomysł właśnie, żeby tutaj skarbów szukać i nawet z, gdzieś tam z wykrywaczem metali chodzili. No ale no dobra, o to, o, o to, o to mniejszość. No myśmy się y, pytali tutaj też o historię tego domu, oni niewiele nam mogli powiedzieć wtedy. Jak gdyby nie, nie, nie za bardzo się chyba interesowali, czy może, może tak, że nie chcieli nam z drugiej strony tego powiedzieć. Więc jak gdyby sami musieliśmy się, nie wiem, dowiadywać i, i trochę w tej historii szupa, szukać. No i dowiedzieliśmy nam się na przykład, że ten dom to kiedyś była w ogóle szkoła i stąd, stąd tutaj przyszedł, przyszło mi do głowy, żeby zawiesić ten dzwon. No bo skoro szkoła, szkoła, no to musi być dzwonek. I stwierdziłam, no dzwonek musi być. Koniecznie. No. Dzwonek wrócił do szkoły. No oczywiście wiadomo, że to nie jest ten sam dzwonek, ani nawet nie wiem, czy, czy wtedy w szkole były dzwonki, bo to było naprawdę lata, lata temu. To było w latach dwudziestych, kiedy ta szkoła została otwarta. To był w ogóle prywatny dom, natomiast szkoła to była tylko jedna klasa, jeden pokój jak gdyby z tego domu był przeznaczony na szkołę, natomiast reszta to był dom mieszkalny, no, w którym normalnie mieszkała rodzina. A tutaj też historia dosyć ciekawa z tą rodziną, natomiast no, może to niekoniecznie ten odcinek. Natomiast wracając do tego pręta, no to mm, jednego dnia jednak zdecydowaliśmy się no, zobaczyć, co tam pod spodem jest. No i teraz tutaj w tym momencie będzie parę zdjęć, które zobaczycie, jak, jak to wszystko było. No sami zobaczcie, jak to, jak to się prezentowało. No pręt i, i, i brudna szmata. Nic zachęcającego, niemniej jednak, tak jak powiedziałam, Romek wykopał to i znaleźliśmy tutaj właśnie tą dziurę. To jest pierwszy rzut oka na to, co tam było. No muszę powiedzieć, że to był bardzo, bardzo ekscytujący moment. Co to tam też może być?
No i yy, było dokładnie to, co widzicie teraz, tutaj na tym, na tym zdjęciu następnym, czyli yy, dziura i, i, i kupa gruzu, gruzu. Naprawdę tego gruzu było masa, stare deski, yy, przy czym jednak yy, no, również jakieś takie aluminiowe elementy, jak stare nakrętki, więc wiedziałam, że to nie jest aż takie stare. No jakieś czasy P R L u, yy, nic, nic takiego starszego, więc to w tym momencie musiało zostać zakopane. Yy, cały ten gruz w przeciągu dwóch tygodni yy, wyniosłam sama. No i stąd też powstał mój kurhan, który zobaczyliście na początku mojego filmu. No i wykopaliśmy dziurę. No okazało się, że tam jest jakieś pomieszczenie, że tam coś jest. W sensie jest, to jest za dużo powiedziane, bo tam w zasadzie było tylko to jak gdyby po, po, pomieszczenie, no i, i, i kupa, kupa gruzu, nie? Wiadomo, jakieś tam. No i stwierdziliśmy, to znaczy ja też oczywiście stwierdziłam, że ja to odkopię. No Romek jak zwykle to jest hamulcowy. No on powiedział, że po co ja będę się takimi duperelami zawracać, tu jest tysiąc innych rzeczy, bo musimy przeżyć zimę, bo musimy piec stawiać, to robić, tamto robić, a ty będziesz, yy, nie wiem, kopać jakąś dziurę i nie wiadomo i po co i na co. A mnie, ja od razu, wiecie, mam takie, mm, takie myśli, jak gdyby myślę, co w jakiś sposób można, jak gdyby w jakiś sposób zagospodarować. I przyszło mi do głowy, że skoro to jest pomieszczenie pod ziemią, no to być może sprawdzi się nam y, jako piwnica, po prostu. My w tym domu nie mamy piwnicy. A to znaczy wróć, to, to, to nie znaczy, że w tym domu nie ma piwnicy, bo okazuje się, że w tym domu jest piwnica, to znaczy była piwnica. Hmm, powiedzmy jeszcze jakieś trzydzieści lat temu. No nie, trzydzieści to przesadziłam, z pięćdziesiąt lat temu. Yy, Ponieważ to była tutaj szkoła, jest tutaj parę osób jeszcze żyjących, które pamiętają yy, tą szkołę, bo jeszcze uczęszczały do tej szkoły, albo na przykład jacyś jeszcze ich rodzice uczęszczali do tej szkoły i oni pamiętają, że w jednym z tych pomieszczeń była piwnica. To pomieszczenie to jest teraz nasz pokój sypialny, natomiast kiedyś tam była kuchnia. I w tej kuchni znajdowała się piwnica. I to ludzie twierdzą to na sto procent, że rzeczywiście ta piwnica tam jest. W tej chwili tam są panele, jest podłoga i no ciężko tam jak gdyby zajrzeć, bo trzeba by było te panele rozbierać. I no i nie wiadomo, czy ta piwnica tam jest, czy została zakopana, czy, czy po prostu tylko jakieś zasypali ją. No bo może być też jak, dokładnie tak samo jak, jak z tą piwniczką, że została po prostu zasypana i, i, i nie wiadomo, nie?
Natomiast jest pewien ślad, to znaczy ta podłoga tam jest rzeczywiście w taki sposób dziwny położona, że w jednym miejscu ona się tak jak gdyby załamuje i jest ta podłoga niżej schodzi. Także być może rzeczywiście tam ta piwnica jest. No, jedna pani opowiedziała nawet, że to jest, że to może być spora piwnica, jak ona to pamięta, no ale wiadomo, że ona wtedy była dzieckiem, więc no to też, nie wiem, duża piwnica, mała piwnica, że to też wszystko się może w, w tej głowie dziecka, no to inaczej jak gdyby zapamiętać, nie? Także być może tam jeszcze jest piwnica, być może jeszcze my będziemy tam szukać, no wcale tego nie wykluczam, natomiast na ten moment nie mieliśmy żadnego miejsca, gdzie można by było na przykład składować powiedzmy jakieś tam warzywa na zimę, nie? Dla nas i dla zwierząt. Także stwierdziłam, że taka piwniczka, no to by nam się bardzo przydała. Rzeczywiście. Nie może jakoś, żeby to był, nie wiem, element, nie wiem, rzecz pierwszej potrzeby, no niemniej jednak stwierdziłam, no, że trzeba to zrobić, trzeba to wykopać i trzeba, trzeba się tym zająć. I wszystko inne jak gdyby odłożyłam na bok i na dwa tygodnie poświęciłam się rzeczywiście tylko temu. To znaczy wynosiłam sama ten gruz i zwróciłam uwagę, że to nie jest stare pomieszczenie, cokolwiek to było, bo na początku myśmy nie wiedzieli, co to jest. Dopiero potem się okazało, że jest to stare szambo. Dowiedzieliśmy się o tym, bo starzy właściciele tutaj przyjechali, ci, którzy właśnie to mm, osoby, które, których rodzina tutaj jak gdyby mieszkała, i oni nam powiedzieli, że rzeczywiście w tym miejscu było szambo i oni tego szamba używali, żeby odprowadzać wodę z kuchni, bo tam był kran i te mm, wszystkie nieczystości z kuchni przechodziły właśnie do tego szamba. No i jak wiecie, kiedyś szamba budowali tak, że, że wiadomo, że to było bez dna, że, że tam nikt się takimi rzeczami jak, jak, nie wiem, ochrona środowiska nie za bardzo przejmował. No więc to, to szambo tam sobie było. No i y, póki było używane, to było używane, potem po prostu jak gdyby zasypano to, bo już przestało być używane, tam już nie było kuchni, tylko w zasadzie pokój, nie było potrzebne, więc to zasypali. Ale komuś przyszło do głowy, że być może rzeczywiście tam ten pręt włożyć i, i w jakiś sposób to oznaczyć. Całe szczęście, no bo jak się okazało, ja to odgrzebałam. No i końcem końców y, przygotowałam y, tak, żeby tu powiedzmy jakaś podłoga była, no bo tam jest tylko piasek i to taki piasek rzeczny, więc wiedziałam, że tam będzie w jakiś tam sposób wilgotno i położyłam tylko y, na ten, y, na tą ziemię tam y, cegły, żeby była jako taka podłoga.
No i tam powiedzmy, że zrobiłam coś na ścianach, żeby tam w jakiś sposób to wyglądało, powiedzmy, nie? Bo jakoś to dla mnie miało wtedy znaczenie, no oczywiście cały czas ma, nie powiem. No i, i okazało się później, że y, ta piwniczka to jest jednak fajna sprawa. Oczywiście to nie jest y, jakaś taka, wiecie, super, y, super piwniczka, jak teraz te, te plastikowe, które reklamują mi co chwilę na, na nie wiem, gdzieś tam na, na, na Google'ach. Tylko taka po prostu no, zwykła, z, zwykłe szambo, nie przerobione na piwniczkę. No niemniej jednak yy, sprawdziłam wszystkie parametry i okazało się, że co najważniejsze, temperatura nigdy nie spada poniżej sześciu stopni, czyli de facto nawet jak były największe mrozy, a było tutaj dwa tygodnie naprawdę takich, można powiedzieć, że dużych mrozów, bo yy, prawie minus yy, dwadzieścia stopni, nie wiem, było minus siedemnaście jednego dnia, no to rzeczywiście ta piwniczka spełnia swoje zadanie, czyli temperatura w zimę powiedzmy nigdy nie spada poniżej minus sześć, yy, przepraszam, poniżej sześciu stopni. Natomiast yy, w, kiedy były bardzo duże upały, bo też takie były w, w lipcu, no to ta piwniczka mm, tam jest poniżej zawsze piętnastu stopni. Czyli jest przedział, powiedzmy, że od, od piętnastu stopni do sześciu stopni i tak się utrzymuje. Jeżeli chodzi o wilgotność, no to wilgotność jest rzeczywiście większa, poniżej, ponieważ tam był ten piasek rzeczny i tam te, te, ta woda podchodzi. Natomiast no nie ma tam mokro, ani ta podłoga z cegieł, którą ułożyłam, ona nigdy nie była mokra. Natomiast wilgoć, powiedzmy, no rzeczywiście jakaś tam jest. No bo w momencie, kiedy no czuć to po, po prostu w pewien sposób. Natomiast mm, bardzo dobrze, bardzo dobrze yy, przechowywały się tam na przykład ziemniaki. Czy... No dobra, jesteśmy tutaj już w piwniczce. No chyba mnie słychać, bo teraz tak dudnie, jakbym w studni siedziała. No nie jest ona za bardzo wysoka. No tak jak mówię, to było tylko szambo i to wcale takie nie, nieduże, bo nie, nie potrzebowało być duże, bo tak jak mówię, tutaj nie było mm, żadnego, żadnej, żadnego, wiecie, podłogi żadnej takiej, która by jakoś blokowała te nieczystości, żeby schodziły, żeby nie schodziły do ziemi. Natomiast był tylko piasek, nie? No, czyli takie, takie no niewielkie to pomieszczenie jest, yy, można powiedzieć, natomiast yy, tak jak mówię, spełnia swoje zadanie, po to jest. I yy, bardzo się cieszę z tego, że w ogóle mam takie pomieszczenie. Że mogę sobie tutaj trzymać yy, moje słoiki, czy jakieś tam, tak jak mówię, yy, warzywa.
No wiadomo, że to się tak, tak w zasadzie mówi, ale, ale piwnica jest bardzo potrzebna jednak. No kiedyś jednak były, wiadomo, te piwniczki, ziemianki, ludzie mieli takie rzeczy. No natomiast jeżeli się nie ma piwnicy, no to jest naprawdę kłopot, bo no, dom też, wiadomo, różne rzeczy są, no ale nie wiem. Nie wyobrażam sobie jakby na przykład, jak mielibyśmy przytrzymać ziemniaki na zimę, bo nie wiem. Także no ja bardzo, nie powiem, lubię tą moją piwniczkę. Romek tutaj nie schodzi, dlatego że trochę to jest dla niego za, za małe pomieszczenie i chyba się zbyt klaustrofobicznie tu czuje, yy, więc zawsze mnie wysyła. I sobie ja tutaj zawsze schodzę, zresztą ja, ja uważam, że to jest tutaj moje dzieło, moje miejsce. Ja sobie tutaj wchodzę, sobie tutaj sama wszystko robię. Jak widzicie, yy, moje sery. Robię też takie właśnie bardzo, bardzo, bardzo wolno, wolno dojrzewające sery w stylu francuskim. No ja wiem, że one nie za ciekawie wyglądają, no, natomiast naprawdę są bardzo, bardzo pyszne. Yy, także tak. Yy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że był yy, taki interesujący. No, ja mam nadzieję, że to nie jest jedyna rzecz, którą y, znaleźliśmy tutaj i że tak naprawdę jeszcze wiele, wiele rzeczy przed nami i jeszcze wiele rzeczy znajdziemy ciekawych. Bo tak jak mówię, no dom jest naprawdę interesujący. No i tak, nie ma w tym domu, nie poczułam żadnej y, innej obecności, także jak, jeżeli są na przykład takie domy, gdzie się czuje jakąś taką inną energię, czy, czy jakieś takie, wiecie, y, jest coś czasami, że, że, że macie takie wrażenie, że tak ktoś w tym domu jeszcze jest, natomiast tutaj tego nie ma i to jest fakt. No ale myślę, że będzie jeszcze sporo innych takich ciekawych rzeczy, które, na które się natkniemy, które znajdziemy. Bo tak jak mówię, ja się takimi rzeczami bardzo fascynuję, bardzo y, naprawdę interesuję. Ach, pewnie zapytacie, co to, co to jest y, za Hakenkreuz na, na, na ścianie. Ale to nie jest Hakenkreuz, to, to nie jest y, nic takiego. Y, to jest runa. To jest y, runa, która chroni, chroni dom. To ma chronić przeciwko y, każdym, każdej osobie, która przychodzi tutaj y, ze złymi intencjami. Ona ma bronić zarówno tego pomieszczenia, jak i, jak i wszystkich tutaj innych i nas. Ja nie pamiętam, jak się ta runa nazywa, ale jak, jak <laughs> znajdę, to tutaj, to tutaj wkleję tą nazwę.
Sołon. Ochrona przed ciemnymi mocami. Słowiański symbol Sołon. Starożytny symbol solarny chroniący człowieka i jego dobro od ciemnych mocy.
Tak sobie właśnie wymyśliłam, że, że musimy mieć tutaj jakiś symbol ochronny. I powiem Wam, że namalowałam ją w taki sposób, że ona wygląda jakby, Jakby, jakby ona tutaj tak falowała. Jakby, jakby ten znak był żywy. No i jak do tej pory to yy, powiem Wam, że, że chroni nas bardzo przeciwko wszystkiemu złemu, bo jak na razie no jedynie dobro nas tutaj spotyka, więc no myślę, że siła tej runy jakby daje, daje znać. No ja nie wiem, czy Wy w takie rzeczy wierzycie. Yy, no ja też nawet nie wiem, czy ja do końca w to wierzę. Natomiast yy, myślę, że, że nie należy zamykać się na takie różne yy, inne myślenie, czy, czy... Bo naprawdę o wielu rzeczach my nie mamy zielonego pojęcia i naprawdę nie wiemy. A jeżeli nam się wydaje, że wiemy, to powinniśmy wrócić do tej słynnej maksymy wiem, że nic nie wiem, bo tak naprawdę to jak gdyby wszystko może się zdarzyć, nie? Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że ym, tak jak ja y, byłam naprawdę zafascynowana tym miejscem, tak i Wam się bardzo podoba. No ale oczywiście, no nie wiem jak to jest, może się dowiem w komentarzach. A to by było dzisiaj na tyle i widzimy się zupełnie wkrótce. A teraz to ja już wracam. Nara, cześć, pa!